W okresie pandemii większość klubów była zamknięta. Wy wykazaliście się aktywnością w sieci i dalej ją kontynuujecie. Czy mogłabyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
Tak, po zamknięciu klubów jako jedni z pierwszych, a właściwie pierwsi w Polsce, daliśmy możliwość trenowania naszym klientom z ich ulubionymi instruktorami. Ze wszystkich naszych lokalnych klubów nadawane były zajęcia online. Zajęcia online tak bardzo spodobały się naszym klubowiczom, że część z nich dalej ćwiczy w ten sposób. Są wakacje, w związku z tym mają możliwość stałego dostępu do tych zajęć, niezależnie czy przebywają na działkach, czy w domach, mają home office'y, czy też są na urlopie.